Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Dzisiaj czas na kolejną dawkę emocji.
No, tak po prostu się dzieje. Jakieś po prostu napływają wieści ze świata, że to niedługo, ta po prostu świetna zabawa niedługo może się skończyć.
Ale jak to? Chcą nam zabrać ten najfajniejsze miejsce, tylko nie to!
Więc no po prostu w razie czego musimy, wiecie, jeszcze raz zanurzyć tam stópki.
Musimy.
To jest za dziewczyna, czy ktoś podpowie mi, co TikTok tu nagrywa, miód malina. Co to jest za dziewczyna, co uśmiech tobie da, nie możesz jej skopiować, to oryginał.
Ta dziewczyna, to się ona ja.
Kocham Dzidzie.
Kocham Dzidzię.
Kocham Dzidzie. Po prostu zawsze miło mi się po prostu patrzy na jej wyczyny kolejne.
Tak, ona jest pozytywna, jest pozytywnie zakręcona, jest miła, jest tak jak my.
Jest pozytywnie zakręcona, tak. Tak jak my. Myślę, żebyśmy się dogadali totalnie, sisters.
Naturalność check!
Zagnij palce, jeżeli nie masz przedłużonych paznokci, nie masz przedłużonych rzęsy, nie masz przedłużonych włosów, nie masz przekuwania poza uszami, nie masz tatuażu, nie masz tatuażu brwi, nie masz farbowanych włosów, nie używasz makijażu.
Ej, po co coś takiego robić? Jakby, że się chyba popisuje, jakim jest się naturalnym i jakby błagam.
No, że się poznaje, wiesz, swoje gwiazdy. Girl, gdybym miał tyle lat, ile ma Julia Wieniawa i wyglądał tak ślicznie, jak naturalnie ona wygląda, no po prostu obiektywnie bardzo ładnie, to wiesz, też bym się chwalił.
Błagam cię, to jest taki kit, wiesz, jak to mówią? Moja mama mówi? Fotomontaż.
Pić na wodę fotomontaż.
Fotomontaż, tak, nic sobie nie robię i jestem taka naturalna po prostu. I teraz będę wszystkim się chwalić, nie? Litości.
Milenka, jak ktoś się smuci, to jest smutas, tak? A jak ktoś się kłóci?
To jest kutas.
Okej.
Czyli znowu dziecko.
Dziecko mówiące przekleństwa, co jest ogólnie spoko. Uważam, że <laughs> w miarę mnie to bawi. No to jest normalne, tak samo jak starsi ludzie, gdy używają przekleństw.
Tak.
Ale jakby odtwarzanie tego przez dorosłych, to jest jakby co? To jest jakby takie totalne zgaszenie jakby wszystkiego.
Nie wiem, właśnie jakby co. No, to prawda.
No ja już nie wiem, musicie mi powiedzieć, bo jakby ja tam nie zaglądam za często.
O co tu chodzi?
Czy to też jest nowy jakiś taki dotykanie się, czy to oni po prostu losowo sobie tak podłożyli tę muzyczkę? Bo ta muzyczka jest dotykania się. Dam sobie łeb uciąć w tej chwili po prostu.
Tak. Tak, to jest muzyczka od dotykania się. A oni teraz chodzą w kółko.
No właśnie, więc pytanie, o co chodzi? Nie zasnę chyba dzisiaj.
W pasach siedzę, ale ja zaraz nie wytrzymam. Kto to widział? Leci baba i pokazuje palcem na mnie. I mówi:
A, to ten z TikToka.
następnym razem się zapomnę i nie będę wiedział, który to jest hamulec, a który gaz. I se przez przypadek pomylę.
Bo moja Polonia też nie jest taka sprawna jak kiedyś. Hamulce nie te same, klocki nie te same. Czujesz temat, nie? No i się Waldek Dlatego ma pasy, bo by jakby nie miał pasów, to by nie wytrzymał i by po prostu pozamiatał.
Co się dzieje?
To jest w ogóle ten taki pan, który my go obserwujemy nawet.
No kojarzę go, ale...
On ma takie różne historyjki. I on nas lubi.
Okej. No to miło, no to widocznie jest dobrym człowiekiem.
Tak. <laughs> Najwyraźniej.
<laughs>
Także nie, no ja nawet lubię oglądać czasami jego historyjki, bo są takie.
A nie ma jakiejś lepszej?
Hejka, jak dobrze wiecie, jestem superstar i bardzo często, bardzo gęsto dostaję mega dużo telefonów z ofertami współprac, wiecie, o co chodzi. I ogólnie. Ojejku, ktoś dzwoni, odbiorę. Hello? To znowu Charlie, ta psychopatka. No co chcesz? Jezu, co mnie to interesuje, że w Stanach wam brukują tego TikToka?
Jaka Charlie?
Girl, I don't wanna your 50 million followers. Jak już wiesz, kochana, nie chodzi o ilość, tylko o jakość. <laughs> Ale przestań mi tu przestań mi płakać. Sorry, ja mam drugi telefon, pa. A telefony się urywają. Halo? Oh my god, propozycja wystąpienia w programie? A jaki to byłby program? Na TLC. I don't know, I was pregnant. <laughs> Jak dobrze wiecie, jestem.
Okej, końcówka była naprawdę okej. Nie uważasz?
Tak, bo ja oglądałem ten program kiedyś. On kiedyś był, wiem, o co chodzi.
No, wiem, o co chodzi.
Rodzenie dzieci, wiecie, w jakimś tam
W telewizji, super. W toalecie, tak, na przykład w szkole, na przerwie.
siedząc na kiblu. Love it. No zawsze w moich po prostu, we wszystkim moim
<laughs> Tak, i miło, że tutaj, wiesz, pan kojarzy, tak.
wspominki, tak. A może to jest cały czas?
Memory.
Ja nie wiem w sumie.
Ja też tego nie wiem, ponieważ ja nie pozbyłam się swojej ciąży tak szybko. Co na 20, 2019 zmazuje. We miss you 2019 napisała. We miss you.
No nie wiem.
Nie wiem, czy miss you.
Ale i co w związku z tym?
No właśnie nie wiem.
<laughs>
O Boże, Kinia pokazuje nam swoje włosy.
O Boże, czy Kinia robi swoje własne doczepy ze swoich własnych włosów?
O Boże, dlaczego tak robi? Jezu, co się wydarzy?
Trochę creepy, nic się nie wydarzy, bo to już znowu leci to samo.
Collecting my hair, day one.
O Boże.
W sensie, no okej, spoko, a może to jest w jakimś dobrym celu, wiesz, może na jakieś peruki czy coś takiego.
Nie wiem. Nie wiem, serio nie wiem.
Mam nadzieję, że to jest w jakimś dobrym celu, a nie jakiś hoarders, wiesz, albo, nie wiem, zbieranie, albo My Strange Addiction.
Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Na przykład.
<laughs> Nie, zaczyna się piekło.
<laughs>
Girl. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, ja nie za bardzo ogarniam TikToki naszej córci. Muszę powiedzieć, że <laughs> są jakoś takie małe entertaining według mnie.
Według mnie też.
Nie, nie wiem, dlaczego ona właśnie zyskała taką sławę na TikToku. Wolę ją, szczerze mówiąc, ja też wolę ją na YouTubie.
Chyba wolę na YouTubie.
No.
Hej, co robicie? Jestem bardzo fajna.
Anastazja, gdzie jest mój telefon?
Ja to mam.
Trzymasz mój telefon?
Tak.
Pytałaś?
Mhm.
No widać, że to matka po prostu kazała swojej tak, i kazała powiedzieć, powiedz córuś coś takiego i będę udawać, a ta córka nie ogarnia, bo jest mała i jakby bez sensu.
Maćka stała tam nad nią. Tak, takie. Okej, czyli będzie.
No popisówka oczywiście, no czym mogą się popisać? No pieniędzmi i wyglądem, tak.
No tak, wiemy, Robert Lewandowski jest umieśniony. Wiemy to już od wielu, wielu lat.
Super. Ale Ania nie da ci jakby zapomnieć o tym.
Nie możemy o tym zapomnieć.
Nie ma takiej sekundy żadnej, nie.
Nie. Nie, musimy cały czas przypominać sobie.
Pamiętaj, że jest lepsza od ciebie.
Tak. Co dzisiaj czaisz, że oni na przykład tak leży, tak kurde.
Może nie pokazywaliśmy dzisiaj jeszcze mięśni twoich, Robert.
To pokażmy dzisiaj.
Chodź, weź koszulkę podwiniesz szybko po prostu. Takie dobra, spoko, no.
Zrobimy taki super, super żart.
Nie fajne. Nie, w ogóle nie fajne.
Nasze kotki się patrzą, patrzę, co robią, i się patrzą na nas.
Ale w sensie jakby nie wiem, co to znaczy w kocim języku i podejrzewam, że osoba, która wpadła na ten pomysł, również nie wie, tylko po prostu jest to jakieś takie miauczenie i to bym powiedział takie raczej nieprzyjemne, takie zaniepokojone, jakby coś się działo, więc myślę, że robienie pranków kotu swojemu w tym stylu, który nie wie, co się dzieje, nie wiem, czy to jest jakiś super pomysł.
I tak, niepokojące. Też tak myślę.
Najbardziej zjebani klienci McDonald's, część piąta. Wchodzi Karyna, a za nią Bąbelek. Podchodzi Karyna i mówi: poproszę Happy Meala. Ja tak mówię, chodzi o zestaw dziecięcy, tak? A ona mówi, no tak, skrzynkę dla dziecka poproszę.
Skrzynka.
Ja mówię, z nuggetsami będzie? Ona nie, nie chcę kurwa żadnych nuggetsów. Chcę Happy Meala tylko. Z kurczaczkami? Nie, żadne kurwa kurczaczki. Z czym będzie Happy Meal? Cheeseburger, hamburger, kurczaczki? Takie kawałki. Takie kawałki kurczaka małe.
O kurwa.
No trochę wulgarnie przedstawione, ale no jestem w stanie wyobrazić sobie, że podejrzewam, że praca w takim miejscu nie jest łatwa.
Że są tacy ludzie.
Zresztą jak ogólnie <laughs> kontakt z klientami, czy to w jakiejś sprzedaży, więc
No. No, nie wiadomo, na kogo się trafi. Pamiętajcie, żeby być miłym dla ludzi, którzy również was na przykład obsługują. To jest ważne. To jest lekcja, którą wynieśmy z dzisiejszego odcinka.
okej.
Heja, szukam wspólników, chciałbym poprać pieniądze. Te, co Szumowski zajebał ze Skarbu Państwa. Nara.
Mi się podoba w Zbigniewie Stonodze to, że on już ma tak wyjebane.
On już nie ma nic do stracenia, już po prostu jest taki cokolwiek, nie?
I ja lubię taką postawę.
To zabijecie mnie, jestem tutaj, nie?
Tak, jakby szanuję takie podejście, bo chyba chciałbym nawet czasami takie mieć.
Myślę, że to jest kwestia czasu.
Że tak po prostu, wiesz, on ma, wiesz, jakie podejście?
No. No.
Jak Cher. Cher jest taka po prostu też, wiesz, cokolwiek, jakby już widziałam wszystko, nic mnie nie zaskoczy w życiu.
Cokolwiek.
<laughs> Co? Czy Anna powie, że jest jakimś demonem?
Boże, ale byłoby super.
Super by było. Ale ja nie potrafię teraz być na nią zły, bo ona pisze mądre rzeczy na Instagramie i...
Ale nie tylko, przecież w prasówce nieraz mieliśmy z nią jakieś takie teksty, wywiady, super są.
Właśnie,
Tak, tak.
czy Anna powie, że niespodziewanie stała się spoko osobą?
Myślę, że jakby...
Czy Czesia z Klanu stała się spoko osobą?
No wiesz, no jakby nie znaliśmy jej tak naprawdę nigdy.
Nie znaliśmy, ale wiesz, o co chodzi.
Jakoś nie pokazywała się.
Ona zawsze była kojarzona z takim...
Tak, z Czesią.
Z Czesią, z takim trochę obciachem, powiedzmy to wprost.
Tak, no raczej.
Ale ona zachowuje się tak, powiedziałbym, że tak nawet spoko, no.
Spoko. <laughs>
Cóż, niebanalne, twórcze, kreatywne, artystyczne, uduchowione. Kompletny kosmos. Największe gratulacje.
Boty.
Cóż, niebanalne.
<laughs> Co? Boty.
No, no istnieją.
No istnieją.
I Ania powie, że o tym wie. To jest plus.
Ja muszę wam przyznać, że ja uwielbiam rozmawiać z tymi erotycznymi botami.
No ale nie oszukujmy się też, ale wielu celebrytów, pseudocelebrytów polskich wykupuje boty, nie?
Możecie to zobaczyć w komentarzach na Insta w ogóle. Tak, jakieś myślaki, jonkisze, jakieś takie ten...
No, jakieś pięcioligowe, więc fajnie, że Ania nie zamierza się w to bawić chyba.
No wiem.
To by wychodziło.
Chyba.
Ja śpiewam jedno słowo, ty śpiewasz drugie i tak na zmianę. Zobaczymy, czy nam wyjdzie. Została mi tylko melodia zagłusza. Płacz, mówię Tańcz, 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 ale nie wiem jak.
Magda Bereda i Sylwia Lipka zaśpiewały Sanah.
No ładnie, ładnie.
Tak, ale wiesz, to było trudne.
Miłe.
Ja bym się pomyślałby się.
No ale to na pewno nie było takie nagrane.
Spontan.
No, na pewno było milion przygotowań, no błagam, to było za dobre, no ale jakby, no spoko, też nie ma nic z tym złego.
Ale i podoba mi się, że one obie chyba mają mniej więcej ten sam target jakby fanów, fanek.
I nie są jakieś bify.
Tak, przynajmniej wiesz, no tutaj razem robią sobie rzeczy, więc to jest chyba spoko, że dziewczyny się wspierają i a wiesz, dziewczyny rządzą.
Wynikałoby. Nie, no tak, oczywiście.
So I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on?
O Boże. Żeby Linda Perry wiedziała, co się dzieje.
Linda Perry powinna pozwać Halejcie za to, serio.
Znaczy w ogóle TikToka, bo ja podejrzewam, że to jest jakby znany TikTok, bo wszystko jest przecież powielane na tej aplikacji.
Tak, bo to jest jakiś dźwięk, tak. Tak, bo na tym polega ta aplikacja, że wszyscy muszą robić to samo. Tymczasem rezygnuję tutaj z dalszej części <laughs> nagrania, bo muszę iść siku, naprawdę. Także mówię, wiecie już o tym.
Jakbyś teraz się zsikał, to byśmy było, bo...
Jak oglądacie to, to ja już jestem wysikany.
Wow! Pa!
Pa! I wszyscy razem. Tu, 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 tu. No, no. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Już?